Easy Loop to doskonały przyrząd do szybkiego wiązania równych oczek. Stosując Easy Loop zrobimy to trzykrotnie szybciej niż nawet najbardziej wprawny wędkarz ręką. Zawiązanie jednego oczka to zaledwie kilka sekund, a każde z nich będzie idealnie równe. Częścią roboczą tego przyrządu jest końcówka o bardzo specyficznym kształcie, dzięki któremu można kształtować i wiązać oczko. Resztę stanowi rączka, dzięki której łatwo można trzymać i obracać cały przyrząd. Sama czynność wiązania oczka tym przyrządem wygląda bardzo skomplikowanie, kiedy robi się to szybko. Jednak kiedy zrobimy to powoli, cała rzecz wydaje się banalnie prosta. Spróbujmy jeszcze raz z innym kolorem żyłki. Przyrząd ten jest szczególnie przydatny w warunkach terenowych, kiedy przy niskiej temperaturze ręce są zmarznięte i zgrabiałe, a zaistnieje potrzeba zawiązania oczka. Oczywiście wiążąc dużą ilość przyponów zaoszczędzimy sporo czasu, a każde oczko będzie idealnie równe, dzięki czemu portfel z przyponami będzie wyglądał bardzo profesjonalnie.
Na rynku produkt ten znajdziemy w ofercie kilku znanych firm wędkarskich, takich jak Sensas, który w opakowaniu ma dwie sztuki o różnej wielkości, mniejszy wiążący oczka o średnicy pięć milimetrów i większy do oczek o średnicy siedem i pół milimetra. Kolejna firma to Milo z ofertą analogiczną, choć Easy Loop różni się kolorem. U Milo jest czerwony. Znajdziemy je również w ofercie Preston Innovation, gdzie pakowane są w paczki po dwie sztuki identycznej wielkości. Duże wiążą oczka siedem i pół milimetra, małe zaś pięć i pół milimetra. Produkty Preston Innovation z drugiej strony zakończone są wypychaczem. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Easy Loop nie jest dużo większy od ołówka, dlatego łatwo zmieści się w koszu, skrzynce czy torbie.